Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś porozmawiamy o czymś bardzo ważnym, czyli jak rozliczasz się z Urzędem Skarbowym, gdy zarabiasz w afiliacji. Jeśli jesteś w programach partnerskich i chcesz działać legalnie, koniecznie obejrzyj ten filmik do końca. Gwarantuję Ci, że po tym materiale wszystko stanie się jasne i rozliczenie nie będzie już stresujące. Zacznijmy od podstaw. W afiliacji obowiązuje ryczałt ewidencjonowany. To forma opodatkowania, którą wybierasz automatycznie, gdy tylko wykonasz pierwszy przelew do Urzędu Skarbowego. Nie trzeba niczego wcześniej zgłaszać. Samo opłacenie podatku jest już informacją dla urzędu, że rozliczasz się w tej formie. Stawki podatku są dwie. 8,5%, jeśli Twój roczny przychód nie przekracza 100 tysięcy złotych oraz 12,5% od nadwyżki ponad 100 tysięcy złotych rocznie. Teraz bardzo ważna rzecz. Kiedy płacimy podatek? Liczy się data wpływu pieniędzy na Twoje konto, a nie moment, w którym zlecasz wypłatę z panelu afiliacyjnego. Przykład. Jeśli przelew od programu partnerskiego wpłynął na Twoje konto 28 kwietnia, to masz czas na zapłatę podatku do 20 maja. Podatek rozliczasz miesięcznie, zawsze do 20 dnia następnego miesiąca. Ale uwaga, za grudzień masz więcej czasu, bo podatek płacisz do końca lutego kolejnego roku. Po zakończeniu roku składasz roczne zeznanie podatkowe PIT-28, który podsumowuje wszystkie Twoje przychody z afiliacji. Robisz to między 15 lutego a 30 kwietnia. Warto mieć wszystko uporządkowane, więc załóż sobie teczkę i trzymaj w niej przede wszystkim potwierdzenia wypłat z programów partnerskich oraz potwierdzenia przelewów podatkowych z banku. Później możesz przekazać te dokumenty swojemu księgowemu, który zrobi Ci roczne rozliczenie. Jak zapłacić podatek? Przejdziemy teraz to krok po kroku. W pierwszym kroku wygeneruj mikrorachunek podatkowy. To Twój indywidualny numer bankowy, na który zawsze wpłacasz podatek. Wpisz w Google generator mikrorachunku GOV, przejdź na stronę oficjalną GOV. Tam wpisujemy PESEL, jeśli jesteś osobą fizyczną, lub NIP, jeśli prowadzisz firmę. Skopiuj i zapisz ten numer, będziesz z niego korzystać co miesiąc. W kroku drugim obliczamy podatek. Załóżmy, że w danym miesiącu na Twoje konto z afiliacji wpłynęło 10 tysięcy złotych. Podatek to 850 zł. Liczymy to w taki sposób, że 10 tysięcy złotych mnożymy razy 8,5%, wychodzi nam 850 zł. Pamiętaj, zawsze zaokrąglaj do pełnych złotych. Jeśli na przykład będziesz miał do zapłaty 95 zł i 95 groszy, zaokrąglasz to do 96 zł. Kolejny krok, krok trzeci. Robimy przelew. Zaloguj się do swojego banku, wybierz przelew podatkowy. W większości banków znajdziesz go w zakładce podatki lub ZUS i urzędy skarbowe. I teraz wypełnij dane. Wpisz swój numer mikrorachunku, kwotę podatku do zapłaty, typ formularza wybieramy PPE.
Wpisujemy nazwę Urzędu Skarbowego oraz wpisujemy okres rozliczeniowy, czyli na przykład jeśli płacimy za styczeń 2025, to rozliczamy się za styczeń 25 i wpisujemy tą datę. W tytule przelewu możesz wpisać ryczałt przychody z tytułu dzierżawy powierzchni reklamowej na stronie internetowej. Teraz pewnie się zastanawiasz, dlaczego dzierżawa powierzchni reklamowej. Już wszystko tłumaczę. Jest to forma prawna, pod którą rozliczasz afiliację. Wyobraź sobie, że Twoja strona internetowa lub konto w social mediach to mieszkanie, a reklamy, które polecasz, to lokatorzy. Ty im udostępniasz przestrzeń, a oni Ci za to płacą. Proste, prawda? Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli chcesz działać w afiliacji legalnie i bez stresu, to teraz już wiesz, co robić. Daj znać w komentarzu, czy wszystko było jasne i koniecznie zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich materiałów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.